Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony coolmint. Muszę zmienić to powitanie, bo mi się nie podoba. A to od następnego odcinka. Solo Ranked, jak zwykle zresztą. Bo to już na promocji do Golda 4 teraz jestem. I czekamy, aż Nocturne i Ezreal się wczytają. Gram dżunglę. Gdy zauważyłem, że większość meczy swoich, które nagrywam na YouTube'a, gram w dżungli. Jest niepokojące, bo przeważnie gram jakiegoś topa. Chyba już nawet mówiłem w którymś tam odcinku, albo go nie stawiłem, nie pamiętam.
Duch wojownika jest nieśmiertelny.
Dobra, zaczniemy sobie od może Reda. Kto jest na topie? Riven, okej. To nie może od Blue. Sobie wpadnę na bota, nie na topa. Z tym Garenem pewnie i tak nic nie zdążymy. Chociaż nie, Garen ma Silensa.
Demacjanie się nie wycofują.
To ona nam nie ucieknie. Idę na Reda.
Witaj, witaj w Summoner's Rift.
490. Coś czuję, że jakieś złe masterki mam. Coś to czuję, tak patrzę i coś czuję, no coś czuję. Wow. Wow.
Zwycięstwo czeka.
Nie wiem, czy na Riven Doran Shield to jest dobry wybór. Riven tak bardzo nie połkuje.
36 sekund do pojawienia się stworów.
Nie, muszę wyłączyć tego lektora, bo mnie denerwuje.
Tak się stanie.
<coughs> Sorry. O, głośniej muszę mówić donośnym głosem, żeby potem się nie męczyć w postprodukcji.
Ciągle naprzód.
Ja jeszcze przyciszę trochę głośność tego. I chyba jest dobrze. Jeszcze zobaczę, jak uderzę w blue. Treshunio. O Jezu, jak to długo trwa. No, come on, bro. Come on, bro. Jinx. Ale nie zauważyłem, że Jinx mamy w teamie. Teraz dopiero jak podeszło.
Czyny mówią.
Thank you very much. Thank you very much. A idź sobie stąd teraz już.
Biegiem marsz.
Co ten typek robi? Aha, zbiera sobie duszę, nie, spoko. Myślałem, że, nie wiem, chce mi jakoś skambogo podpierdolić mojego minionka albo coś takiego. To wszystko możliwe. Wow! Tam co się dzieje. Jak on tego nie spuszczuje, to będzie ciekawie.
Po zwycięstwo!
Znaczy, ono nie ma wardów. Ile tu? 520, tak.
Mój król wydał rozkaz.
Nie chcę wyrzucać speli. Że mogłem. O, wyrzuciła wszystko w tym momencie. O Boże.
Duch wojownika.
Jakby nie slashował, to by zginął ten... Przepuszuję tu pod turretę. O kurde! A nie, on ma tyle hapsa tylko.
Tu masz resztę.
Nie, nie będę tego puszował pod turretę już.
Demacjacja się nie wycofuje.
Czwarty level tylko zgarnę sobie. Dobra. Można lecieć gdzie indziej. Aha, mid też już zginął.
Tak się stanie.
No spoko. Tu Nidalka jest na midzie. A, bo Twisted Fate jest EFK. A, trochę lipa. Taki easy win.
Biegiem marsz, marsz!
No, ale jesteśmy na... Boże, jak to się nazywa? Zapomniałem. Do trzech wygranych. Nie pamiętam, zapomniałem, wyleciało mi słowo kompletnie.
Dni są policzone.
A już jest Twisted Fate, okej. Więc nie będzie już tak easy win. Aha, double mida grają. No nie, Nidalka już sobie odeszła stamtąd.
Zwycięstwo czeka. Zgiń z honorem.
Co to Jinx tworzy w ogóle? Co to było?
Ciągle naprzód.
Co to Jinx stworzyła tam? Ja nie zrozumiałem tego kompletnie. Nie, może ja jestem jakiś za słaby, kto wie. Może ja czegoś nie rozumiem.
Mój król wydał rozkaz.
By ten też dał sobie radę shukować, a dobra. Myślałem, że we mnie poleci ta dzida. O Boże, o Boże, o Boże, ale bym zdejmował po niego. Ale się boję. Kurde! W ostatniej chwili mi wyszedł z zasięgu. O Boże, to jest kupa z tej Jinx, to jest straszne.
Zwycięstwo czeka.
O Boże! Co to było? No to nafidowany Ezreal. Kompletny...
Czyny mówią więcej niż słowa.
No to jest racja. To jest takie trochę pathetic. Tu, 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 tu.
Duch wojownika jest nieśmiertelny.
You could covered me. To jest takie po prostu. Ech.
Po zwycięstwo! Biegiem marsz!
Dobra, nie ma sensu. Ten człowiek nie zrozumie, że to nie była nasza wina, że to on naprawdę zjebał. Co prawda potem to już my zjebaliśmy, ale no kurczę.
Nie przynudzaj.
No Jinx znowu pada prawdopodobnie, tak? Nie, ogarnęła porę. Dobra, biegnę też tam.
Ciągle naprzód. Tak się stanie.
Jinx, obudź się, proszę cię. Nice. O. Taki randomowy autoatak. Już nie zdążyłem go zatrzymać.
Czyny mówią więcej niż słowa.
6-4 to kto jeszcze zginął? Aha, mid zginął.
Mój król wydał rozkaz.
O! Aj, nie zdążę już ich ratować. No, no, no. Nie było SS-a stopa kompletnie.
Przeznaczenie jest nieuniknione.
Jak wróci ten Malzahar, zapomniałem, jak się nazywa ta postać. Dobra, wezmę trochę sobie <coughs> expa.
Ciągle naprzód.
Wszystko, no tak już większość tego nie zbierze, więc otrzymam tylko linię.
Do ataku!
O Boże. Gdzie on biegnie?
Zwycięstwo czeka.
Chce to blue wziąć? Czy jak? No spoko, dam ci to blue. Tylko mógłbyś najpierw wziąć tą farmę spod wieży.
Biegiem marsz! Demacianie się nigdy nie
Ja już tam nic nie zrobię. Nie wiedziałem, czy był ten. To takie palenie jakby Malzahara na nim i tak znowu uderzyłem, <laughs> trochę to stylując. No ale zawsze lepiej być pewnym, że ktoś zginie.
Tak się stanie.
Oni wzięli to blue, prawda? A dobra, Riven ginie. Prawdopodobnie. No, użyj tego ulta.
Duch wojownika jest nieśmiertelny. O zwycięstwo!
Tak. Jak na razie nie jest ciężko. Naprawdę boję się tylko tego bota. I boję się też o to, że przestanę w pewnym momencie coś robić.
Mój król wydał
Oho, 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 oho. Śmierć. Oj.
Przeznaczenie jest nieśmiertelne.
No chodź na solóweczkę. Nice.
Mamy wieżę. Możemy na to smoka się pokusić teraz. O, są jakieś pingi, możemy iść. O, nawet pink ward jest. Chodźmy tutaj.
Do ataku!
O, widać już negatywną atmosferę w przeciwnym teamie. U nas też to było na początku, ale zmutowałem tę przeciwniczkę, która była toksyczna i nie jest źle teraz. Ojej, ja to zginę. Jeśli oni się w nas biją. O Boże, czy ja chciałem zmutować ją? No nie, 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 Patryk, cofaj się. Tu, tu, tu. Żeby tylko jakaś lucky dzida we mnie nie weszła. A nic nie ma z takich rzeczy. Dobra. Złożę sobie Black Cleavera teraz, bo mam to 5-1, to chcę jakoś wykorzystać to, że po prostu team w pewnym momencie nie stracił damage'a.
Zwycięstwo.
Żeby nie było tak, że ja mam wszystkie kille prawie. Oj. Co to flash był? Tak. Nie goń, nie dasz rady.
Biegiem marsz!
Oj, telefon mi dzwoni. Dobra, nie chcę się teraz odbierać tego. Nie mam czasu.
Nie przynudzaj.
O Jezus Maria, no. Nie odbiorę i tyle, no kurczę.
Ciągle naprzód.
Ten Garen niech sobie tam ginie, tak? Ale co to za ulti w ogóle było? Garen nie jest, jak widzimy,
Duch wojownika jest nieśmiertelny.
geniuszem zła. Może ta Riven tam została, kto wie.
Demacjanie się nie wycofują.
Jest, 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 ale czy ja ją dam radę zabić? Dużo minionów, bardzo dużo, za dużo minionów. Ojej, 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 ojej.
Tak się stanie.
Dobra, nie ma sensu.
Czyny mówią więcej niż słowa.
O. LOL! Użył tej swojej tarczy i nie zatrzymała ta tarcza. Aha. I możemy wchodzić tam, mi się wydaje. Jinx ulti.
Biegiem marsz!
O nie! No No, czy ta tarcza nie spermentuje tego Ignite'a? Nie powinna. Dobrze. Mhm. Zbuduję to.
Czyny mówią więcej niż słowa.
Nocturne jest zdecydowanie toksyczny. No to jak na razie wszystko wynika na to. Wszystko wskazuje na to, lol, że wygramy tę pierwszą grę.
Ciągle naprzód.
Co ci ludzie ode mnie chcą? Co to są za numery w ogóle? Kurwa, aż mi telefon spadł. Nie znam tych ludzi. Nie mam czasu w tym momencie. Bardzo chętnie bym zdejmował, ale nie. Get over here! Woohoo! A, to nie działało na tego. Odejdź ode mnie, odejdź ode mnie.
Przeznaczenie jest już uniknione.
No, nafidowany Xin jest mocarny, to jest masakra. Jeszcze bym poszedł jakoś bardziej w ten damage. Zbudował na przykład całego Black Cleavera, tak? A, złapali blok.
Tak się stanie.
Dobrze. <laughs> Oj. Jakaś wieża, nie ma szansy, nic? Nic. Nie będę czekał. 30 gold. Chociaż, że poczekam, popatrzę, co się dzieje na mapie. Proszę państwa, Jinx ucieka przed Twisted czterema. Szybka zmiana sytuacji. Oj, chyba ginie ten Malzahar. Jinx prawdopodobnie także zginie. Nie, jednak zabiją. Proszę. W ostatniej chwili na pomoc przybywa Garen z Threshem. A ja z pozycji komentatora zarobiłem sobie na Black Cleavera. Kto powiedział, że komentowanie nie daje pieniędzy? No kto? No który? No, który? Pokażcie mi go. Oj, chyba nie zdążę do tego towera. No, zdecydowanie nie zdążę.
Thresh jednak jeszcze ma urazę do tej pierwszej akcji, jak widzimy. Nadal flamuje. Zobaczmy, czy sobie dam radę. Na spokojnie.
Król wydał rozkaz. Duch wojownika jest nieśmiertelny.
Takie gry mógłbym cały czas grać. 13 level, najwyższy w drużynie w dżungli.
Biegiem marszu!
Jest spoko. Dawaj Thresh. Przyciągaj ją do siebie, ja mam tylko pół życia, damy radę. Olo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 l. Chciałem złapać sobie jeszcze tą. Aj! Nie zdążyłem się w krzaki schować. Ach, no nic. Z tego pożeracza nic się nie da już zrobić. Innego oprócz Trinitki. Nie. Może by oni się poddali. A nie, jeszcze nie mogą się poddać. Na spoko. Boom. No 20 minuta, panowie. Surrender Plops. Czy za zabicie inhibitora nie ma 80 golda przez przypadek? To mi się przydało na Zina. No nic, pokomentujemy. S. Katastroficzny błąd w skutkach. Garen kręci się, kręci, zabija Nidalkę, Thresh morduje w sposób jakże brutalny tą... tego? Twisted Fate'a bodajże. Nie, Twisted Fate zginął, to on zabił. Nie wiem. Chyba Nidalkę. Albo nie. Nie wiem. BG Retard. BG Retard. O, i mam Nazira. Proszę państwa. Riven prawdopodobnie także zginie w tamtym miejscu. Nie! Ezreal puszcza ulta. No nic, pójdę tam. Ja sobie już do końca gry przestać w bazie. Że przez przypadek nie zginę gdzieś jeszcze i sobie nie psuć statów. Właśnie, mam najlepsze staty? Tak, mam najlepsze staty. I feel so pro. Oj, ginie nam Jinx.
Demacianie się nie wycofują.
O nie!
Go for penta? Let's try. Jakie back? Żadne beki. Uhu. O nie, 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 nie. Nie. Uah! Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Don't run. No dobra, teraz się cofnę. Oni mają już pełno życia, więc mogę sobie nie dać rady 1 versus 4.
Ciągle naprzód.
Jeśli mają pełno życia. Bo tak jak wtedy jakby wpadł, użyłbym tego ulta. On zadaje tu 200 damage'a. Odepchnąłbym kogoś. Jakoś dobrze bym sfokusował się, kto tam najwięcej bije u nich. Kurczę, ta nidalka mogłaby mnie zabić. Nie. Okej, super, że idziesz, ale nie.
Czyny mówią więcej niż słowa.
Dobra, trzeba troszeczkę zrobić fallback. Coś poszło nie tak. Ja potrzebuję tylko 1200 golda. No tak, bo teraz ten Trinitka kosztuje 3 gold. <laughs> Złożenie jej. To jest śmieszne. Ale zbalansowane. Nie ma asysty. O, będzie. Jest Trinity Force. Trinity Force. No dawaj, już kończcie tę grę, bo muszę w końcu oddzwonić do tej osoby, która do mnie dzwoniła. Może coś ważnego, kto wie. A więc dziękuję za oglądanie. O ile ktokolwiek wytrzymał do tego momentu. Cześć!